Why, why, why?
Lokalna prasa szybko opublikowała, co w trawie piszczy. Tegoroczne wakacje mają upłynąć w rytmie jamajskich rytmów. 2020 rok krzyżował plany jak mało który, nawet organizatorom Ostróda Reggae Festival. Jednak po burzy wychodzi słońce, czego dowodzi termin tegorocznego koncertu. Festiwal ma odbyć się w dniach 8-11 lipca.
And I would really love to hear everybody chant the psalm so loud and clear.
Zakontraktowani artyści potwierdzili zmianę terminu, organizatorzy również. Tylko miejsce stoi pod znakiem zapytania. Rozstrzyga się nowa lokalizacja. Stadion przy ulicy 3 Maja lub teren dawnego autodromu przy ulicy Demokracji. Sytuacja epidemiologiczna zmienia się dynamicznie. Organizatorzy mimo wszystko liczą na szybką poprawę w dziedzinie szczepionek i zniesienia obostrzeń. A fani, no cóż, oczekują wspólnego spotkania i dobrej zabawy.
Throne up in the heaven, he ruleth forevermore, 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 evermore. Oh yeah.